Kolejny mecz przed nami. Mapa to Frostele. Przepraszam wszystkich najmocniej, którym kichnąłem do mikrofonu. Nie myślałem, że jest wyciszone. Zaczynamy jeszcze jeden mecz. Kolejny mecz. Mecz za meczem i meczem popędza. Po stronie lewej w kolorze czerwonym Empire Happy. Po stronie prawej w kolorze niebieskim jest Jjakji, więc Terran kontra Terran. 1-0 dla Happy'ego. Ostatni mecz był bardzo sympatyczny, bez dźwięku, ale był sympatyczny, prawda? Można głosować na czacie, mi się to wszystko podobało, co widzieliśmy po części, bo lekka kampa była, ale bez jakiejś wielkiej tragedii, o tak się wyrażę. Mogło być gorzej. Potem ten Seeker Missile był pierwsza klasa. Za sekundkę do was wracam. Do was wróciłem. Już jestem. Więc mamy Reapery ze strony Happy'ego, niewiarygodne. Jjakji dokładnie to samo robi, ale Jjakji, zobaczcie, z dwóch raksów jest, więc może być ciekawie w takiej sytuacji. Pierwszy Reaper wyskakuje, drugi Reaper, dawać drugiego Reapera, dawać drugiego Reapera. Reaperami można zawsze wygrać, tak też jest, więc drugi Reaper w przygotowaniu, faktorka jest dla Happy'ego i teraz numer jest taki. Czyżby Happy się zorientował, co się będzie działo? Tak też jest, zeskautował, wie doskonale, że trzeba teraz tutaj stać, bronić się Marines, Reaper tego pierwszego oczywiście przegonią bez problemu. Zostanie zestrzelony, byłoby pięknie, gdyby dał radę go zestrzelić. Idealnie, pierwszy został zestrzelony, do SCV-ka się pojawiła, kolejny Marines będzie już w przygotowaniu, więc pierwszy atak Jjakjiego nie ma szansu zadziałać. No dobra. I w takim momencie ciekawi mnie, jaka będzie dalsza odpowiedź Koreańczyka. Wie, że ten... Nie, mam nadzieję, że nie słyszeliście mojego nosa. Nie słyszycie dziwnego mojego nosa, jakie dźwięki wydaje. Reapery nie zadziałały. To był plan na początek. Zaatakować Reaperami. Słyszeliście, tak. Więc <laughs> zaatakować Reaperami nie wyszło. Nie wyszło w takim wypadku. Dlaczego, jakim cudem ja przestawiłem jedną z reklam? Trzeba to naprawić. Już jest naprawione. Ok. Więc niech tak to będzie. Szykuje się Happy do pierwszego ataku. Reaper oraz Helion zabiją tego jednego Helion, Reapera. I teraz, czy uda się tutaj wbić? Szczerze powiedziawszy, to tak, tu się powinno udać wbić. Z tego względu, że nie ma nikogo, kto blokuje, ale mamy 4, 5 Marinesów oraz jednego Reapera. Jaka jest ta armia ze strony Happy'ego? Niewielka. Co trzeba tutaj zrobić? Gdzieś w tych okolicach, gdyby się dało Helionem zaatakować wszystkie Marinesy na raz, byłoby o tyle łatwiej, o tyle sympatyczniej. Czeka tutaj jeszcze dwójka Marinesów, żeby ten żaden Reaper się nie wbił. No nie, no ta presja, którą nakłada Happy, w żaden sposób nie zadziała.
I przy okazji SCV-ka wjechała do środka, żeby popatrzeć, co tu się dzieje. Do tego wszystkiego Wiking dla Jjakjiego. Jedna i druga strona siedzi na jednej bazie, ale zobaczcie ważną rzecz. Drugą bazę właśnie przejmuje sobie Happy. Happy nie chce tym pushem pewnie tego zbyt... No chciałby, nie miałby nic przeciwko temu, żeby to wygrać. Chce nałożyć presję, tutaj walczyć nie ma sensu. Ważne, żeby nie został Medivac zniszczony, bo jeżeli Medivac padnie w takim momencie, wyładowuje tą armię na wszelki wypadek, żeby nie było jakiegoś wielkiego zonka. Zasięg 5, Marines oczywiście też mają piątkę, ale teraz trzeba się wycofać. Przede wszystkim problem był tego rodzaju, gdyby Medivac był zniszczony z piątką Marinesów w środku, to byłaby tragedia, to byłaby istna tragedia. Medivac zostanie zniszczony, próbował się ewakuować, nie ma takiej szansy, no i Happy chciałby gdzieś uciec. Jednego Heliona ściągnął. Z drugiej strony mamy Cloaking Field, mamy Banshee, ataku na jednej bazie, no może zobaczymy atak na jednej bazie, przy czym nie, ekspansja jest dorzucona w tej chwili, ale jak widzimy, Happy ma przewagę ekonomiczną w tej chwili, dwa harwestery, trzy harwestery więcej, szybciej przejęta ekspansja, szybciej kolejny orbital, szybciej dorzucony Command Center. No i to jest dla niego wielki plus. Do tego jeszcze eBay dorzucony, aby robić. I teraz pytanie, bo tu dużo będzie nam mówiło, czy będziemy mieli dalej mecha? Jeżeli będzie jakieś ulepszenie dla piechoty, no to teraz wiadomo, mecha nie będzie, ale dobra, nie będziemy mieli mecha, będziemy mieli, chociaż cholera go wie, jest wieżyczka. Myślałem, że tutaj będzie jakiś nowy rak postawiony, to stare przeleciały i to jest ważny moment. Co wykombinuje dalej Happy? Produkuje jeszcze jednego wikinga. Double expand ze strony Jjakjiego, to jest ciekawe. Więc prosto po bandzie będzie chciał zaszaleć, aby tutaj wygrać z lepszym eko, bo wie, że aktualnie jest w plecy, więc co mi tam, postawię jeszcze jedno. Tylko że nie, jeżeli Happy nie będzie grał... Kurde, Happy będzie grał mecha. Happy będzie grał mimo wszystko mecha. Widać, że kolejne tej faktorki są dorzucane. Gdyby grał bio, to jak się gra bio, to się jest bardziej agresywnym niż mechem. W ostatniej grze no, Happy też był agresywny Helionami na Blue Flame'ie, bo wiedział, że musi, nie mógł sobie posiedzieć grzecznie w bazie. Teraz, jeżeli wie, że zaczyna z lepszym eko, to może grzecznie sobie posiedzieć, niczym się tutaj nie przejmując w koło. Abym się właśnie czymś udławił. No cóż, Heliony czekają, ale Jjakji jest bardzo mądrze rozstawiony. Atak z tej strony nie zadziała, nie powinien. Była ewakuacja, z drugiej strony można spróbować podjechać, ale tu jest jeden czołg rozstawiony, ała, jedna salwa, druga. I widzieliście tą drugą salwę? Ona nie powinna była mieć miejsca. Nie miałaby miejsca, gdyby nie ulepszenie, więc dwie salwy dało się zarzucić, jeden Helion zniszczony, nie wiem czy tą drugą salwą, chyba pierwszą udało się zrobić, ale jakieś obrażenia zostały zadane. Chcę się upewnić, Happy, czy to jest ekspansja, czy też nie, bo nie miał pewności. Musi wiedzieć, podjeżdża, patrzy, wylądował. Skurkowanie ma exp szybciej ode mnie. To ja mu chociaż się trochę osmolę. Nie zniszczyć to nie zniszczę, ale będzie brzydko wyglądało SCV, jak będą chciały wydobywać. No nie będą szczęśliwe, że to będzie takie brudne. W takich miejscu się nie chce pracować. Jak się jest osmolone, widać, że pożar kiedyś był. Strach się bać. Ja bym się bał w każdym razie, jakbym widział w moim miejscu pracy osmolone ściany. Raksy zwisają i to jest oczywiście doskonały dowód na to, że będziemy mieli faktor, że będziemy mieli mecha. Jeżeli baraki gdzieś zwisają, to znaczy, że nie jest nic tam produkowane. Tak samo jak grany jest bio i faktorka. No ale w sumie bio to potrzebne są jeszcze czołgi, więc tutaj nie ma takiej opcji. Faktorka zwisa, jak się gra na Protossa. No i teraz wychodzi Happy, chce być jednak trochę bardziej agresywny, co się nie ma co dziwić, bo zobaczył, że jest ten trzeci orbital przejęty, więc wiadomo, że armia jakaś tu będzie, ale nie będzie zbyt potężna. Skan zarzucony, widział, jak to wygląda. Teraz cóż, tylko dwa czołgi to jest niewiele, ale jeżeli dałoby się je dobrze rozstawić, na pewno jakiś drop domaina byłby świetny, tylko że żadnych mediwach aktualnie nie ma. No i teraz Stimpack odpalony, bardzo ładna zagrywka Jjakjiego, świetnie zaatakował, ale Hellionów jest dużo i na dodatek są na Blue Flame, tylko że są marudery do tego jeszcze. Więc bitwa całkowicie nieudana, tak to jest, jeżeli Terran złapie nas, kiedy przechodzimy, nawet jeżeli czołgi zaczęły atakować, to nie był żaden rozstawiony, nie było splash damage i był ząg. I był ząg. Na Blue Flame nie działa na jednostki opancerzone. Pamiętajmy o tym, on działa tylko na jednostki lekkie, takie jak Marinesy. Jakieś tutaj Heliony jeszcze gdzieś są ze strony Happy'ego. Mamy dwa. Jak widać 19 obrażeń jest zadawanych, tylko 19. Albo aż 19 na Hellbatach. Na Hellbatach Blue Flame jest świetny. No normalnie tylko 8 obrażeń jest zadawanych jednostkom nielekkim, czyli tylko szóstka. Tylko szóstka tutaj na Marudery przebiegała, do tego wszystkiego DPS na poszczególnej pojedynczej jednostce jest mniejszy niż u Reaperów, więc to się nie mogło opłacać. Cóż dalej Happy wykombinuje? No jest w plecy i on zdaje sobie sprawę z tego, że jest w plecy. Znacząco, mam tutaj 9 harwesterów różnicy aktualnie. Próbuję tą trzecią bazę teraz przejąć, tylko jest inny problem. Problem jest tego rodzaju, że Jjakji aktualnie kombinuje z jakimś pushem. Jednak czołgi są w miarę bezpiecznie rozstawione. No cóż, Mamy tego wszystkiego Command Center, niech biegnie, ok, Marinesy, Marudery, Medivaki czekają. Sensor Tower dorzucony, żeby wiedzieć, gdzie przychodzi ta armia. Mech jest bardzo mało mobilny, dlatego musi wiedzieć Happy doskonale, gdzie jest armia jego przeciwnika, którędy próbuje przejść, co próbuje wykombinować. Skan na środek zarzucony przez Jjakjiego, jeden wiking ściągnięty, no to się na pewno opłacało. Jednak Happy przejmuje tą trzecią bazę i proszę bardzo, Ninja Expansion Jjakjiego. Ty mnie bazą, to ja sobie tobie ninją. O tak. Skoro tak kombinuję. Podoba mi się umiejscowienie ogólnie tych raksów, które chyba zauważyły tego dropa. Mam te wrażenie, że drop został zauważony. Tutaj nie ma wieżyczek. To jest ogólnie, to może być prawdziwa tragedia, jeżeli jest mało wieżyczek, bo one mogą przelecieć górą, ładować się w mainie, chociaż kolejne czekają. To to jest dobrze, że dorzuca to Happy. Bardzo często gracze zapominają właśnie o wieżyczkach w takim momencie przy ekspansji, bo sobie myślą, no on pierw musi expę zniszczyć. No nie. Nic bardziej mylnego, w takim momencie on może przelecieć przez tą expę. Raksy zostaną zniszczone, oczywiście spełniły swoją rolę, obywatelski obowiązek przekazać informację, że jest lipa. Skan by się u góry przydało dorzucić, albo wikingi, żeby się gdzieś pojawiły. Jak w tym momencie po lewej stronie dwa medivaki oraz piechota czeka, wbijać się do środka do bazy nie ma szans. Za szybko wieżyczki to wszystko zniszczą. Jak gracie mecha, pamiętajcie o obronie przeciwlotniczej. Nie ma nic gorszego jak drop, kiedy wy grzecznie gracie mecha. Atak od... Ach, myślałem, że jakiś atak od dołu. Kamienie były zniszczone. Kamienie oberwały i tyle. Biedactwa. Nie wiem, czemu on je tak naprawdę w tym momencie próbuje niszczyć, z tego względu, iż przez to, że zniszczył kamienie, to piechota może lepiej go zaatakować, może być bardziej lepiej rozstawiona. No ale najwidoczniej Happy ma jakiś powód. Przydałoby się zapytać, czy wyczyszczone u dołu jednostki teraz. Będziemy mieli atak z dwóch stron, zarzucony skan, więc już Happy wie, gdzie czeka część armii. Za chwilę reszta armii przeciwnika wejdzie mu tutaj właśnie w zasięg i teraz próba tutaj zdropowania. Medivac zostanie zniszczony szybko, atak na te rozstawione czołgi do końca najlepszym pomysłem chyba nie był. Tym bardziej, że jeszcze jakiś u góry czekał, no ale jednak wszystkie czołgi zniszczone, SCV-ki aktualnie obrywają, więc jednak pomysłem był dobrym, tym bardziej, że nie było żadnych ulepszeń jeszcze ze strony Happy'ego. Gdyby tam ten mech był ulepszony chociaż trochę, na pewno tak łatwo by nie wyszło, no i brakowało jakichkolwiek tam hellbatów, aby one przyjmowały część uderzeń na siebie, atak lewą stroną, no i Jjakji teraz bardzo mądrze gra, atak z dwóch stron, mech nie może tak szybko się przemieszczać, nie ma takiej opcji. Przewaga w eko, jak i w armii jest po stronie Koreańczyka.
Ma być kolejny atak, no widzi to doskonale Happy, że coś tutaj mu krąży, skanem też oczywiście to zauważył, ma porozstawiane wieżyczki, atak po lewej stronie, rozstawione jest tego trochę, no ale parę maruderów zdążyło wylądować. I Eko zaczynają lać, i po prawej stronie kolejny atak, marudery wpadają pod czołgi, są rozstawiane, no tym razem ten mech Happy'ego nie zadziała chyba tak jakby chciał, gdyż przeciwnik gra idealnie. Na zasadzie gra to, co powinien grać, czyli haras, atak z dwóch stron, spróbować podejść z flanki, nie pozwolić temu mechowi się rozpędzić. No i cóż, kolejne hellbaty są dorzucane, do tego wszystkiego siege tanki ślicznie, no i trzeba wylądować orbitalem. Co jest ważne dla Happy'ego, no stracił trochę tych harvesterów, no ale przynajmniej nie traci żadnego orbitala. Gdyby stracił orbitala, mogło być i przy takiej ilości straconych harvesterów mogłoby być już po zabawie. Teraz na coś liczy, no ale o czym my mówimy? Kolejna baza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 orbitali przynajmniej jak coś. 6 command center, przepraszam, może jakiś tam telefortress będzie. Próba wbicia się bezpośrednio, no ładnie na tym stimpaku przebiegł, czołgi, mimo że atakują szybciej, to i tak popadały. Znowu atak u góry. Skan zarzucony, nie wiem, czy jeden siege tank nie powinien być trochę bardziej w linii minerałów pozostawiony, byłby większy szansa ostrzeliwać jednostki. Plus 3 do ataku, plus 3 do obrony na piechocie i Jjakji poczuł krew. Nie wiem, może wcześniej go tutaj z lekka upili, może Happy na niego chuchnął w dniu wczorajszym i dlatego teraz na początku trochę źle grał, kto tam go wie. Armorka ze strony Happy'ego, dorzut... A po co mu kolejna armorka? Ale więcej upgrade'ów chyba chce robić na raz. Wcześniej jechał na jednej o wiele dłużej niż teraz, no ale najwidoczniej poczuł, że jednak bez ulepszeń ani rusz. No jest rozstawiony, nie poddaje się, jeszcze walczy. Numer jest taki, że tutaj wystarczy jeden błąd ze strony Jjakjiego, żeby był duży ząg. Przejdzie armią tam, gdzie trzeba i jest po zabawie. Drop, kolejny drop lewą stroną, dwa medivaki zniszczone, niewielki oddział się tutaj ostał. Ale Jjakji może sobie na to pozwolić. On może pozwolić na te straty. Naprawdę SCV na marudery. Ała, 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 co to było? Co to było? I wejście środkiem bezpośrednio. Tu armia jest no, rozstawiona, gdzieś tam u góry sysianki ostrzeliwują. Ale Jjakji teraz się wycofa gdzieś pod tego orbitala. O właśnie, tak jak teraz. Zanim czołgi dojadą, będzie po grze. 47 do 1 w ilości straconych harvesterów. Rzeźnia, po prostu tak zwana rzeźnia.
Rzeźnia, tragedia i nie wiem, jak to jeszcze nazwać. Jest źle, jest niedobrze, jest bardzo niedobrze. Co Jjakji tym jednym maruderem jeszcze wykombinuje? Nawet próbuje ściągnąć jakieś hellbaty. Happy niestety no nie bardzo tutaj chce się przyznać, że raczej tego już nie wyciągnie, nie powinien na zdrowy rozsądek wyciągnąć. Nie na tak dobrego przeciwnika, jakim jest Jjakji. I plus 3 do obrony, za chwilę zaskoczy. Do tego wszystkiego plus 2 do ataku na mechu. I ja tutaj no nie widzę żadnych szans. Mapa najwidoczniej no nie sprzyjała mu. Nie sprzyjała i nie wiem, jak tutaj zagrać tego dalej. Też siedzi na tych czterech bazach, no to jeszcze trzeba przyznać, gdyby przeciwnik też siedział na czterech, to co innego. Ale żadna armia nawet na krok nie wychodzi, to są same orbitale, jedna planetarka w tej sytuacji, więc duża ilość orbitali i ja widzę, że jeszcze jest Behemoth reaktor, więc znowu będą batki na polu bitwy. Znowu będziesz szkoła dropować lewą stroną? No, jest chyba o wieżyczkę więcej aktualnie. Wcześniej były dwie plus ta. Wydaje mi się, że jest o wieżyczkę więcej, więc to nie powinno po raz kolejny zadziałać, ale jest drop do maina, próbował przelecieć, wylądował i teraz cel numer 1 to najczęściej są te chlaby, później budynki. No i wejście środkiem bezpośrednio z dwóch stron. Atak to było całkowicie do przewidzenia, że tak zostanie to rozegrane. GG 1-1. Kolejny mecz. Już za chwilę, nigdzie nie uciekajcie. W szczególności YouTube ma nigdzie nie uciekać. Nie, stream. <laughs>